Siema, tu Marpiero i dzisiaj pokażę Wam cztery fajne sposoby na zabawę z kolegą. Przepraszam Was, że przez taki długi czas nie było filmów, ale po powiem Wam, że na dwadzieścia subskrypcji postaram się, żebym zrobił odcinek na modach. Tak. A więc zaczynajmy. Pierwsza zabawa polega na tym, że jakby robi, uwięzia się gdzieś kolegę i, i daje mu się przedmioty. U mnie są takie przedmioty. No i w tej, tutaj chodzi o to, żeby nie, nie stracić ani jednego serduszka, a zejść bezpiecznie na dół. No i zobaczycie tutaj itemy. Zobaczycie też, że tutaj jest dirt. To, pew-, to byście pewnie zrobili drzewo i później byście po prostu mm, zrobili łódkę i zrobili wiecie. Ale nie. Ja tutaj biorę tylko te itemy, nic więcej. I zobaczcie, że tutaj jest słup. A więc, żeby po prostu było szybko, to kraftujemy patyki. Ile mamy jeszcze w ogóle drewienka? Tyle. Oczywiście crafting i łopatę. No i teraz, oj, nie tu. Można, tutaj to jest chyba, tak. Schodzimy bezpiecznie na dół. No, szybko tutaj zejdzie tą łopatą. No i już wygraliśmy challenge. Druga gra, to jest tutaj możecie zobaczyć, lodowisko. Ale to są takie samochodziki, jakie, wiecie, są w tych mm, parkach rozrywki. I teraz ten, kto, umówmy się tak, ten, kto jeździł chociaż raz na takich samochodzikach, zostaje, zostawia lajka. Ale dobra, oj, tutaj trzeba wejść i przez to, że na lodzie się bardzo szybko jeździ. Halo, łódka. No, mogłem, mogę już wejść. Widzicie, jak to szybko jeździ? To jest chyba najszybszy transport w Minecrafcie, ale mi się wydaje, że Elytra jest szybsza. O, widzieliście, jak walnąłem tą łódkę? No, bardzo fajna zabawa. Moim zdaniem fajna. No, ale czemu to się nie popycha? Dobra. Moim zdaniem to jest i tak fajna zabawa. Można też to zrobić bez barierek i zrobić takie coś, kto spadnie, ten przegrywa. Ale ja wolę z barierkami. Trzecią i przedostatnią zabawą jest gra w piłkę nożną. Po prostu oswaja się psa, zsiatuje się go i można zrobić to samo na takim lodowisku, jak się robiło właśnie samochodziki. I możecie zobaczyć, że, że patrzcie. Ankara Messi, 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 Karamessi, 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 Ankara Messi, Karamessi, Karamessi, Messi. Golololololol. Fajnie się gra. Tutaj jak pies wam wejdzie, to ciężko jest go wyjąć, ale można go odsiatować. Zawołać, chodź pieseł. Pieseł, chodź. Dobra. Pieseł chyba nie chce z, na, z nami się bawić. O, przyszedł. Siad. A teraz siedź, chwila. Siad. I gramy. A teraz podchodzę do rzutu wolnego. I... Harry Maguire! Dobra. Te, za, a teraz wam pokażę ostatnią zabawę. Ostatnią zabawą jest strzelanie w tarczę, tak. Tutaj można sobie zrobić punktację. Powiedzmy, na samym rogu jest najmniej i ustalmy, że to jest zero. To białe to są dwa, to jest jeden, dwa, to duże to jest trzy, a tam, żeby się on najbardziej opłacało środek, to będzie pięć punktów. Strzelam. Aj. Może tak po prostu. Ty trafiłem. No głównie fajna zabawa z kolegami w takie coś sobie pograć, bo wtedy po prostu się zapamiętuje. Powiedzmy, ustalcie sobie, że każdy ma po trzy strzały i strzelacie. Zobaczymy teraz, ile ja w trzy strzały zdobędę punktów. Kurde, tutaj było za trzy punkty. Podejrzymy tak, o! Tutaj jest chyba za pięć, to już osiem. Ale chwila, chwila. Jak teraz, widzowie, uda nam, uda mi się zdobyć minimum trzy punkty, to zostawiacie suba. Trafione. I to nawet za pięć. A więc zdobyłem aż trzynaście punktów. Do zobaczenia w następnym filmie.